Cześć, witajcie, dzień dobry, witam Was pierwszego dnia świąt i zapraszam Was na specjalną serię świąteczną w Attrock, w której zajmiemy się urządzaniem domu Kevina. Jak dom Kevina wygląda, każdy na pewno dobrze wie, każdy na pewno oglądał ten film. A teraz e, spróbujemy tutaj to jak najlepiej odwzorować. Bryłę już zbudowałem, ponieważ była ona najbardziej praco- i czasochłonna i nie chciałem Was e, tym e, zanudzać. Więc zabieramy się do urządzenia tego domu w środku. Bazuję tylko i wyłącznie na swojej pamięci. Film co prawda oglądam co roku, niemniej jednak w tym roku jeszcze go nie oglądałem, dlatego zobaczymy, ile udało mi się zapamiętać przez te ostatnie lata. Także zabieramy się od razu do pracy, szkoda czasu. W środku wygląda to tak. Czyli można powiedzieć, jeszcze nie wygląda w ogóle. Najpierw myślę, e, podzielę ten dom szybko na piętra. Chociaż nie, chociaż podłoga może być zrobiona e, z tego materiału. To już okej, to już to zostawmy. W całym filmie też e, było tylko tak naprawdę kilka ujęć e, konkretnych pomieszczeń. E, nigdzie w internecie nie znalazłem e, jakiegoś modelu trzy D fanowskiego. A zresztą aż tak dogłębnie nie szukałem, bo tak jak mówię, chciałbym tutaj zrobić to jak najwięcej, jak najbardziej ze swojej pamięci. Mam nadzieję, że uda mi się coś fajnego tutaj wystrugać. Na pewno będziemy potrzebowali schody i ten słynny tunel, czy tam komin na pranie. Nie wiem, czy... A nie, powinien mi się zmieścić jeszcze strych. Strych to, jak e, na pewno pamiętacie, bardzo ważny element tego miejsca, tego filmu. Odegrał ważną rolę w fabule, ponieważ to na strychu Kevin zmuszony był nocować samotnie, przez co prawdopodobnież to przyczyniło się również do tego, że w tym domu został sam. Oj. A co tutaj za dziura? Piwnica też już jest wykopana, też ją będziemy urządzali, ale myślę, że tym zajmiemy się na samym końcu.
Zaczniemy od parteru. Teraz tylko na szybko chcę podzielić jeszcze to na piętra, bo w sumie nie zrobiłem tego podczas budowy bryły. Mogłem to zrobić, ale zapomniałem. Nie będę się tutaj posiłkował filmem, nie będę się tutaj posiłkował żadnymi zdjęciami. Wszystko robię z własnej pamięci. I jeszcze strych. Strych będzie trochę ciasny, ale takie zresztą są przecież strychy. Tych pomieszczeń, jak widzicie, już pewnie wyjdzie troszkę więcej niż chociażby było w filmie. Dlatego najwyżej niektóre z nich zostaną po prostu puste, a skupimy się na tych, które brały udział w filmie, brały udział w fabule, które zapamiętałem i spróbuję je jak najlepiej odwzorować, a wy w komentarzach później możecie ocenić, czy mi to wyszło, czy mi to nie wyszło. Ja sam też na pewno, oglądając w tym roku Kevina, baczniej zwrócę uwagę na pomieszczenia i sprawdzę, jak udało mi się to tutaj w Minecrafcie roz, mm, rozwikłać. Wydawało mi się, że ta bryła tego domu w środku jest gigantyczna, jednak już sami widzicie, że te piętra będą troszkę niskie, troszkę ciasne. No ale nic. No i już końcóweczka.
Ciemno, nisko, ciasno. No ale dobra. Tu sobie zrobię przejście w dół. Ok, tam do piwnicy. Jakoś to teraz e, spróbujemy zrobić. Ok, e, z tego co pamiętam, po wejściu do domu na pewno nie było czegoś takiego. E, tego też nie pamiętam, chyba się wchodziło, e, wchodziło się chyba bezpośrednio. Tak, ten, ten policjant chyba. Ale jak tu dodamy sobie jeszcze jedną podłogę, to tutaj znowu zrobi nam się troszkę ciasno. Więc żeby wszystko było e, tak, jak e, powinno być, musimy obniżyć tutaj troszkę, e, troszkę to wejście, ten ganek. Więc to też szybko robię. Aha. E, ok. Dobra. Ok. Tak to mniej więcej mogło wyglądać od zewnątrz. Jesteśmy już w środku. No i dobra. Z tego co pamiętam, było coś takiego, jak takie wejścia obustronne. Ok. Na pewno było coś takiego, bo nawet w scenie, w której mama Kevina wróciła do domu, gdzieś tam do niego rozglądała się po domu i wtedy było widać z prawej i z lewej strony. No i dobra. Kolejny ważny element to schody, więc nimi się zajmę teraz. One były chyba w ten sposób. O, to chyba było, to chyba było tak. Tutaj na filmie nie było ukazane, co się znajduje za tym, więc przyjmijmy, że nie znajduje się tam nic. Muszę troszkę rzucić światła na tą sytuację. Okej. Tut.
To chyba wyglądało mniej więcej w ten sposób. O, o, nie. Jakoś tak. Jakoś tak to mogło wyglądać. Tu jeszcze szybka barierka. I tak. I z tych schodów Kevin nawet zjeżdżał sankami przez drzwi. Dobra. Mniej więcej schody wyglądały w ten sposób. Tak więc e, kwestię klatki schodowej mamy e, prawie rozwiązaną. E, dodajmy sobie e, czerwony dywan, e, żeby ten klimat tutaj sobie zachować. E, I już powolutku możemy w miejscach, e, które zbliżają się ku końcowi, można troszkę to rozświetlić. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale pamiętam, że mniej więcej tak to wyglądało. Tutaj jest klatka schodowa i ok. I teraz tak. Z prawej strony, prawie na pewno, tutaj był taki pokój gościnny i przy którymś z tych y, okien właśnie stała choinka, a przez to okno zaglądał jeden ze złodziejaszków i podglądał Kevina, co ten wyczynia sam w domu. Tak więc na szybko stawiamy kominek, który prawdopodobnie też w filmie się znajdował i to w tym miejscu.
Ok. Mamy kominek i tu gdzieś stała chyba sobie choinka, którą Kevin dekorował. Na szybko sklejmy sobie choinkę. Przyda nam się trochę liści, świerku. Mała. Dobra, nie będziemy się tutaj za specjalnie tą choinką przejmowali. Jest, jest. I teraz dalej. Na pewno był, i to chyba też w pomieszczeniu, w którym była choinka, był stół, przy którym Kevin samotnie jadł kolację wigilijną. Wiem, że były tam książki chyba. Regał z książkami. Postawmy go sobie w tym miejscu. O, w ten sposób. Był na pewno stół z krzesłami. Na szybko taki stół zaimprowizuję. Okej. Super. Trochę na tej ścianie mi się wydaje, że jest pusto. Więc jakieś obrazy tutaj damy. I na tym stole Kevin przyrządził sobie makaron. Tak. I na pewno i na pewno miał świecę.
Ok. I to jest stół ze sceny e, wigilijnej. Tutaj bombki. I chyba, chyba była tutaj kanapa. Więc taką kanapę na szybko też można postawić. I tak chyba wyglądało to pomieszczenie z prawej strony. Gdzie choinka i jadalnia. Zamykamy to pomieszczenie. I teraz tak. Na pewno były schody do piwnicy. Mniej więcej właśnie w tym miejscu. Pamiętajmy, że jeszcze będzie nam potrzebny. Zrobimy go tutaj. Ten komin, tunel na pranie. No. I tutaj schody do piwnicy. Schody do piwnicy. Mm. I nasz komin. Ok. Mogło to wyglądać w ten sposób.
Nie pamiętam, e, gdzie była kuchnia, a było jeszcze pomieszczenie, w którym e, Kevin oglądał filmy. Hmm. Tak więc mm, hmm, hmm. Próbuję sobie to, próbuję sobie to przypomnieć. Możemy e, zabrać się w międzyczasie do robienia kuchni. Kuchnia była chyba taka kafelkowata. I załóżmy, że były takie krzesła. Jakoś tak mogła kuchnia wyglądać. Mniej więcej oczywiście. W kuchni też chyba był stół jadalny, na którym Kevin rozlał chyba Coca-Colę wtedy. Ok. Mogła kuchnia wyglądać w ten sposób. Kevin na pewno oglądał telewizję na takim małym, śmiesznym telewizorku. Przyjmijmy sobie, że to on. Chociaż nie, on stał. On stał chyba tak tutaj. Mniej więcej, albo... Nie, on stał, on stał w rogu bardziej. O, na czymś takim mniej więcej. Tutaj może być telewizor. Kevin siedział tutaj i oglądał tam telewizję. Dobra, przyjmijmy, że, że to tak wyglądało. Tutaj zróbmy korytarz. A tutaj wcześniej e, wspomniane pomieszczenie, gdzie Kevin oglądał filmy na V H S. Dobra.
Mogło to wyglądać w podobny sposób. Tu oczywiście też telewizor. I tam była chyba, nie pamiętam czy fotel, czy kanapa. Zróbmy taki kanapo-fotel, na którym Kevin siedział i zajadał się lodami, oglądając filmy. Ok, mogło to wyglądać mniej więcej tak. Dodajmy dywan i zostawmy to w spokoju. Ok, to chyba, chyba tyle na, yy, chyba tyle na dzisiaj. Tyle, co udało e, się nam zrobić, to schody, e, jadalnio, e, pokój z choinką i z drugiej strony kuchnia oraz miejsce, w którym Kevin oglądał filmy. Tak to zapamiętałem, tak to w mojej głowie się utrwaliło. Nie wiem, czy tak było. Sprawdzę to sobie na pewno w tym roku, oglądając Kevina. Wy co o tym sądzicie? Również możecie swoimi obserwacjami podzielić się w komentarzach. Ale mniej więcej tak. Dobra. To tyle na dzisiaj. Dzięki, że poświęciliście swój cenny świąteczny czas na oglądanie ee, Attrock. Zapraszam Was jutro, a jutro zabieramy się za kolejne piętra. Do usłyszenia.